Takie to są współczesne Stany, te polityczne. O nich piszę. Jak nie Gomoły, to Barany. Lew czasem jest. Albo Tygrysek. Durnota z głów rozgrzanych świszcze, wzmaga emocje w nieborakach. Czasem gdzieś błyśnie Aktywiszcze. Czwartą literą. Ta zza krzaka. Mknie wszystko na podwójnym gazie, jak jeźdźcy ci z apokalipsy. Marszał, nie Tomasz już tym razem, ma talent, fotel oraz chipsy. Mistrzunio od magicznych sztuk, ten Marszał, idol ich i szczęście. Ma jeszcze lagę. Stuk, stuk, stuk. I cyrk zaczyna się przy Wiejskiej.